Let go of everything. Let go of everything.
Cześć i witam was bardzo serdecznie, z tej strony Kozak i zapraszam was na kolejny odcinek serii gry Margonem. Jest oczywiście po dziesiątej już, więc zaczynamy quest, a wreszcie jest zblokowany. Więc zobaczymy, co tutaj czeka. Oczywiście na nas quest jest rozpoczęty. Dobra, co my tutaj mamy? Poszukaj jakichkolwiek śladów, które mogły doprowadzić cię do dziewczynki matki. Powiedziała, że Flora umiera była... Okej. Niebies... Dobra. Prawdopodobnie wiem, o co mniej więcej chodzi. To będą e, te okruszki tutaj, które są wszędzie. E, prawdopodobnie to będą te kruszki tutaj, więc musimy lecieć. Ja pójdę do tego tutaj do góry, tak myślę. Będziemy je tutaj sprawdzać, bo to pewnie o to chodzi. Quest jest dopiero nowy, więc nie wiem, co tutaj trzeba zrobić, więc będzie trzeba myśleć. Eee, dobra. Co robisz? Więc tutaj chyba raczej nic. Mm, dobra, ja już tu mam. Tu musimy iść do okruszków oczywiście. E, znajdź duży stropa, podążaj za nim. Dobra, więc tutaj musimy lecieć do kolejnego okruszka. Więc od razu lecimy tutaj i zobaczymy, co tu będzie dalej. Okej, dobra, mamy kolejne. Lecimy teraz tu na kordy dziewięć trzydzieści osiem. E, więc biegniemy tam na szybkości i zobaczymy, co będzie dalej. E, porozmawiać z wiedźmą i zapytać ją o szczegóły, czyli będziemy musieli iść chyba e, do tej, co nam questa zleciła. Trop zakończył się przy ukrytej jaskini. Wiesz, że należy ona do wiedźmy. Dobra, więc lecimy do wiedźmy od razu. Oczywiście, gdy już jesteśmy koło niej, to rozmawiamy z nią tutaj. E, dobra, porozmawialiśmy tutaj z nią i zobaczymy, co tutaj nas dalej czeka. E, wyparła się jakikolwiek... Porwała dziewczynę, przeszukaj jej jaskinię. Dobra, wracamy oczywiście do jaskini. Nie będę tutaj już tego tak przyspieszał, bo to nie jest jakiś, wiecie, daleki odcinek. E, czy daleka droga. A przejdziemy sobie tutaj od razu i wchodzimy do jaskini i szukamy dalej. Bo oczywiście będzie chyba dwa albo trzy questy dzisiaj do zrobienia, więc myślę, że damy radę. Mam nadzieję, że wszystko się dobrze nagrywa. Raczej chyba tak. Dobra. <clears throat> Ona jest tutaj i pogadałem z nią. Rób co chcesz. Dobrze, idziemy na cień raczej, bo tutaj nic nie ma innego. Więc tutaj idziemy porozmawiać z cieniem. Trafisz jedynie na lodową ścianę. Tutaj nic nie ma. E, dobra.
Dobra, idziemy ją przeprosić, żeśmy ją tutaj fałszywie oskarżyli. Mm, dobra. Gadamy z nią. Wywala nas z jaskini oczywiście. Co mamy dalej zrobić? E, powiadom, dobra, mamy lecieć ją powiadomić. Oczywiście już na miejscu, więc lecimy tutaj, gadamy. No i co mamy dalej zrobić? E, cofnę się, dobra. Oczywiście musimy iść oczywiście z powrotem na górę, więc się tam teraz udamy. Porozmawiamy ze wszystkimi wiedźmami. Może one wiedzą coś na ten temat oczywiście, więc czemu by nie? To lecimy teraz i będziemy tutaj gadać. Dobra. Coś mi tutaj się zwiesiło, dobra. <clears throat> Gadamy tutaj, może stąd jeszcze porozmawiamy. Zamieniłam je w żabę. Dobra. Zmieniamy się z powrotem oczywiście w strój eventowy. Może nie, z czarującą Natalią może nie. Mm, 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 mm. Tutaj może coś będzie. Eee, Skarżymi i zmieniła cię w żabę. Wspomniała jednak, że krew dziecka jest składnikiem wielu eliksirów. Najlepiej będzie porozmawiać z naj... najbardziej przyjazną czarownicą. Dobra, no to idziemy do Befry w takim razie. Eee, pogadać z nią. Eee, potrzebuję twojej pomocy. Gadamy tutaj oczywiście z nią i zobaczymy, co mamy dalej zrobić. E, czyżby tajny składnik eliksirów była krew Florii? Porozmawiaj jeszcze raz ze starą czarownicą. Dobra, no to lecimy do niej oczywiście. Ona jest tutaj obok, to nie ma żadnych problemów. Mm, że to ty... Oczywiście znowu na nią. <laughs> Zaś tutaj coś się dzieje. Znowu jesteśmy tutaj i jest, mamy ją. E, Okej, czyli to była jej wina i tak dalej. Dobra, przeklikujemy dialog. E, I co mamy dalej zrobić? Oczywiście Flora sama uciekła z domu, bo chce zostać wiedźmą. Okej. Wszystko jest zrozumiałe. Chciała się tu uczyć <laughs> na wiedźmę. Dobra. Mm, co my tu mamy teraz zrobić? E, <clears throat> nie potrzebuję już dziewczynki. Chcę, aby wróciła do...
Dobra. Dobra, lecimy do Befry w takim razie. Chyba. No, co można zrobić? To jest tak, do Befry musimy iść. Ona nam powie, co dalej. No więc możemy się od razu tam udać. Od razu lecimy. Dobra, udało się odnaleźć dziewczynkę oczywiście i tak dalej, i tak dalej. I dalej, co tu mamy zrobić? Na zboczu góry pięciu jest niewielki zbiornik wodny. Udaj się tam i złap żabę. Czyli tutaj musimy iść oczywiście, bo tutaj są żabki. Więc od razu tam lecimy i zobaczymy, czy się nam uda żabę złapać. Ale powinno to iść w miarę sprawnie, szybko. Tutaj na tej mapce nie będę przyspieszał tych fragmentów, jak idę, bo no, nie, dużo też czasu nie stracimy, więc... Czy wy nie stracicie, bo ja i tak muszę tu przejść. Dobra, gadamy z żabą i spróbujemy ją złapać. Mamy żabę, udało się złapać od razu, więc tutaj idziemy złapać, więc udaje się, dobra, lecimy oczywiście do tej babki, z powrotem do tej wiedźmy i zobaczymy, co będzie dalej. Dobra, dawaj tutaj dodatku, leć tam do góry i zobaczymy, co będzie dalej. Nawet dość fajny quest, nie było trzeba, wiecie, dużo kombinować, co tu trzeba zrobić. Dobra, no, troszkę cięci musiałem zrobić, yy, ale to nic. Dobra, lecimy dalej. Oczywiście tutaj mówimy, oddajemy żabkę i co dalej? Poczekaj, aż Morwina zleci, nie wiem, dobra. Wypatroszenie żaby. Będzie pewnie trzeba poczekać z pięć minut, więc ja tutaj zrobię takie króciutkie cięcie i widzimy się za chwilę. Mm, dobra, i mamy tutaj oczywiście już, y, trzeba było czekać parę minut oczywiście i patroszenie żaby nie było dla Faryz. Dobra, problem, udaj się do biblioteki w Karkahanie i poproś o najtrudniejszą książkę. Do Karkachan, dobra, ja się tepnę do Ithan, będzie szybciej, nie zanim wyjdę do, z tego kociołka. Więc y, z kociołka, z kominka oczywiście. <laughs> Dobra, lecimy do Karkachan, do biblioteki i zobaczymy, co tam trzeba zrobić. E, dobra, mamy tutaj oczywiście miejską bibliotekę, więc od razu się tam udajemy i zobaczymy, co tu będzie trzeba zrobić. Mamy zdobyć najtrudniejszą książkę, więc będzie fajnie tutaj chyba pogadać z tą babką. E, dzień dobry, poszukuję najbardziej... A, nudnej książki, dobra. No to bieremy tutaj, mamy książkę i wracamy się oczywiście na mapkę eventową. Poczytać książkę o pewnym zakieszeniu, dobra. I wracamy oczywiście.
yy, na mapkę eventową, więc tutaj zrobię takie wycięcie trochę, żeby po prostu nie marnować czasu. Gdy już jesteśmy na miejscu, tutaj gadamy z wiedźmą, oczywiście, że mamy tutaj książkę i tak dalej. I tutaj mamy wróć za jakiś czas, więc tu będziemy musieli poczekać z, tak z pewnie z pięć do dziesięciu minut, więc tutaj znowu będzie trzeba cięcie zrobić. Po czekaniu chwili oczywiście, to trwało mniej więcej trzy minuty około, więc dałem oczywiście dalej i tutaj mamy, dobra, wejdziemy, od razu dialog się nam odpala, więc jest ok. Oczywiście klikamy dalej i zobaczymy, co my tutaj dalej mamy zrobić. Flora jest pełna entuzjazmu, więc dobra. Kończą się pomysły, porozmawiamy. Dobra, gadamy z nią oczywiście z powrotem. I lecimy dalej. Dobra. Wybaczcie, że słychać klikanie myszki, ale nic na to nie poradzę. Będę musiał zainwestować w inną, taką cichszą. I mamy tutaj oczywiście Florę, którą musimy zanieść oczywiście. Boi się pająków i przez yy, z wiedźmą zaprowadzi ją do domu. Dobra, do domu, czyli musimy iść do tej tutaj, e, tej babki oczywiście. Więc od razu się tam udamy. E, za ukończenie questa jest trzy waluty eventowe, eventowej znaczy. Więc e, będzie ok. Dobra, idziemy ją tutaj oddać. E, ok. I na, e, znalazłem zgubę. Nagroda zawiera punkty doświadczenia. I to by było na tyle co do dzisiejszego questa i odcinka, więc to byłoby na tyle. Trzymajcie się ciepło. Grał z wami Kozak. Cześć.